Cześć, cześć, tu Piotr, czyli Cooldan i witam Was w kolejnym Kultywatorze. Dzisiaj w odrobinkę innej formie, no ale to sami zaobserwujecie i zobaczycie i dacie mi znać, co o tym sądzicie. W każdym razie, zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, a właściwie dwóch tematów dzisiejszego odcinka, to dla wszystkich osób, które zastanawiały się, co to za takie dziwne hałasy w poprzednim Kultywatorze się pojawiły, no to oto odpowiedź. Ten oto sympatyczny koteł postanowił zabawiać się z jakimiś różnymi dziwnymi przedmiotami, które tylko mógł znaleźć. Co jest zabawne? Spał cały wieczór, kiedy tylko zobaczył, że ustawiam kamerę, światła, tło i tak dalej, natychmiast się obudził i zaczął się wyjątkowo mocno interesować kablami i całą resztą. No, widać, też chciał być na filmie, więc jego życzenie zostało spełnione. Ale przejdźmy do dzisiejszych tematów. Obie rzeczy, o których chcę dzisiaj powiedzieć, to jest bardziej taki temat do wolnej dyskusji i jestem bardzo ciekawy, co wy o tym sądzicie, jakie wy macie do tego podejście. Nie będzie to żadne odkrywanie tajemnic branży, wyciąganie magicznych statystyk albo jakichś tajnych raportów. Po prostu temat do dyskusji, który mnie zastanawia i może Was również zastanowi. A więc mimo że gry wideo, nasza pasja, od wielu, wielu lat są coraz większe, rosną, pojawiają się wszędzie. Ludzie grają w, na komórkach, ludzie grają w autobusie, w tramwaju, w metrze, ludzie grają w biurze, na Facebooku, w ogóle szaleństwo, w serialach, w telewizji, wszędzie, wszędzie, wszędzie pojawiają się gry wideo. To mimo to, my jako gracze mamy coś na zasadzie syndromu oblężonej twierdzy. Swoją drogą to zabawne, bo jak zacząłem googlać ten temat, to okazało się, że już nie raz i nie dwa został on poruszony w polskim internecie. Czy to przez Piotra Gnypa w dwa tysiące jedenastym roku, czy na przykład przez Kłaza w dwa tysiące trzynastym. Co jest najlepsze? Lata mijają, a nic się nie zmienia. Nic się nie zmienia, bo my, gracze, kiedy tylko gdziekolwiek na horyzoncie pojawi się jakiś sygnał krytyki w stosunku do naszego hobby, do naszych wspaniałych giereczek, natychmiast chwytamy za pochodnie, chwytamy za widły i biegniemy, krzycząc ura na wroga, zabić, zniszczyć. Świetny przykład z tego roku. Na początku stycznia pan Grzegorz Lindberg, który jest socjologiem, występował w programie telewizyjnym i później na swoim profilu facebookowym nawiązał do tego programu, mówiąc, że no, wypowiedź była dłuższa, ale to, co nam się tak strasznie nie spodobało, nam graczom, graczom, to to, że e, gry, między innymi, upraszczając oczywiście całą wypowiedź, są powodem agresji wśród młodzieży. Tam to było dłuższe, nieważne, nieistotne. Co się stało? Czy ludzie uznali, że okej, no facet może sobie myśleć, co chce. Okej, czy może wejdziemy z nim w dyskusję na argumenty? Tacy też się pojawili. Ale największa i najszersza reakcja graczy była na zasadzie, co za idiota, co za debil, nie zna się na czym gada, jak tak można, zaraz trzeba mu w ogóle spalić tego jego Facebooka. I od razu zaczęła się rzeźnia w komentarzach. Bardzo szybko od normalnych argumentów przeszło do ty jesteś debilem, ty masz mózg małpy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest dosyć ironiczne w tej sytuacji. Właściwie ludzie zachowując się tak, ludzie, my gracze zachowując się tak, potwierdziliśmy jego teorię na temat tego, że gracze są agresywni. Cóż, ale pytanie brzmi, po cholerę, czemu? No facet niech sobie uważa, co uważa. To mało mamy przykładów na to, że gry są super. Naprawdę, czemu, czemu, czemu? Kolejna rzecz, o której chciałem dzisiaj powiedzieć, to zjawisko umierających ekskluzywów first party. Jeżeli spojrzymy na dwa tysiące szesnasty rok, to na PlayStation cztery wyszły tylko i wyłącznie cztery ekskluzywy. Gravity Rush Remastered, Ratchet i Clank, The Last Guardian i Uncharted cztery. Dla odmiany mamy tak, dwa tysiące szesnasty rok to jest mniej więcej dwa i pół roku po premierze konsoli, bo konsola P S cztery zadebiutowała w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku, dwa tysiące szesnasty rok. Jeżeli odniesiemy to do PlayStation trzy, czyli konsoli, która zadebiutowała w roku dwa tysiące szóstym, w listopadzie dwa tysiące szóstego roku, tak jak PlayStation cztery w listopadzie dwa tysiące trzynastego. To w dwa tysiące dziewiątym roku, czyli dokładnie takim samym okresie czasu jak od P S cztery, premiery P S cztery do dwa tysiące szesnastego, to od premiery P S trzy do dwa tysiące dziewiątego, wyszło ile ekskluzywów? jedenaście. I to nie jakieś tam śmieszne ekskluzywy, a same duże dobre gry. Okej, no może nie same duże dobre gry, ale masa dużych dobrych gier, w tym na przykład Uncharted dwa. Zjawisko to troszeczkę wynika z tego, o czym mówiłem i poprzednim razem i na samym początku, czyli tego, że branża jako taka się zmienia, gier jest bardzo dużo, no ale głównie są to multiplatformy, mam masę indyków, które też pojawiają się wszędzie, i na Vicie, i na telefonach. I na... Zresztą jak przeglądacie codziennik, to często możecie zobaczyć, że z jakim przerażeniem albo żenadą pokazuje, że o, patrzcie, kolejna gra z telefonu pojawia się na konsoli. No ale cóż, cóż, nic z tym nie zrobimy. W każdym razie, jeżeli tak się dzieje, to znaczy umierają duże ekskluzywy. Zresztą jak spojrzymy na dwa tysiące siedemnasty rok, wcale nie ma tak dużo zapowiedzianych premier. Jak spojrzymy na Xboxa w dwa tysiące szesnastym roku, to mimo, że ja w głowie miałem taką wizję, że tam było bardzo dużo ekskluzywów, to dupa, wcale nie, też cztery gry. W każdym razie, co z tego wynika? A więc wynika z tego to, że moim zdaniem coraz mniejszy sens jakikolwiek ma posiadanie więcej niż jednej konsoli. P C i konsola, ewentualnie na przykład P C i Switch, albo i nie, być może są dobrym rozwiązaniem. No bo wybieramy sobie, które ekskluzywy nas bardziej interesują, które mniej więcej się pokrywają. Tu mamy Gearsy, tu mamy Uncharted, tu mamy Forza, tu mamy Gran Turismo. Być może będziemy mieli. A P C daje nam dostęp do wszelkiej maści multiplatform. Oczywiście można powiedzieć, ej, ja nie gram na P C, cały dzień spędzam w pracy przed komputerem, nie mam zamiaru potem siedzieć przed komputerem. Już nie wchodzimy kompletnie w tę dyskusję, klawiatura, myszka, granie na sofie, na padzie. Nie, nie. Nie ma... Blablabla. Okej, wtedy jedna konsola wam wystarczy. No bo tak naprawdę, na poważnie, jest jakikolwiek sens kupować konsolę dla jednej gry? No bo zazwyczaj z tych ekskluzywów, które wyszły, nie wszystkie są świetne, nie wszystkie to są gry, w które koniecznie trzeba zagrać. Nie wiem, oczywiście ludzie, którzy kupują Switcha dla Zeldy, pewnie mówią, że oczywiście, że jest, ale to spoko, wasza sprawa, nie wnikam. Rozmawialiśmy o Switchu kiedy indziej, pozdrawiam Kasztaniaka i całą resztę szalonej ekipy Nintendo. W każdym razie, moim zdaniem coraz mniejszy ten sens istnieje. Konsole stają się właściwie dokładnie tym samym sprzętem, różnice są drobne. Teraz pytanie, czy to dobrze, czy to źle. No, z jednej strony chyba dobrze, no bo możemy grać mając mniejszą ilość sprzętu i wydając mniej pieniędzy na sprzęt, możemy grać w większą ilość gier, bo większość z nich jest wszędzie dostępna. Z drugiej strony tytuły, te ekskluzywy A A A, First Party, miały zawsze to do siebie, że to były te takie naj, naj, najbardziej growe gry, te takie najfajniejsze tytuły. To zawsze, jak potem mówimy, że o, ty pecetowcu biedny, nigdy nie zagrasz sobie w Uncharted. No właśnie, przykład, najlepszy.
No i teraz pytanie brzmi, czy jeżeli ekskluzywy A A A umrą prawie kompletnie, będziemy dostawali jedną, dwie gry rocznie, to czy te wszystkie inne gry, które są po prostu multiplatformami wychodzącymi wszędzie, to będą tylko i wyłącznie fajne, dobre gry, ale przez to, że muszą być skalowane do kilku sprzętów, teraz trzech, P C, zakładając, że to jest jeden sprzęt, no bo to już wchodząc w szczegóły to w ogóle jest masakra. No ale mamy P C, mamy Xbox One i mamy PlayStation cztery, mamy już PlayStation cztery Pro, czyli już mamy cztery sprzęty, a za chwilę jeszcze będzie Scorpio. Czyli tak naprawdę ta jedna gra będzie musiała być skalowana na pięć różnych sprzętów, patrząc na P C to nawet na jeszcze więcej sprzętów i nagle się okaże, że nie będziemy mieli gierek, które wyglądają jak cukiereczki, jak ten przysłowiowy Uncharted cztery, czy, ha, co jest ciekawe, nawet Killzone Shadowfall, który wyszedł na premierę PlayStation cztery, dalej wygląda olśniewająco. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze tematy. Jestem bardzo ciekaw waszego zdania, zarówno jeśli chodzi o ten syndrom oblężonej twierdzy i to, że musimy chwytać za każdym razem pochodnie, jak i o to, co sądzicie o ekskluzywach first party. Czy to dobrze ich jest coraz mniej, czy to źle? Mówię, zdania mogą być podzielone, bardzo jestem ciekaw waszej opinii. I po trzecie, i to <laughs> właściwie dla mnie też może nie najważniejsze, ale bardzo ważne, żebyście dali mi znać, co sądzicie o tej formie kultywatora. Czyli bardziej płynnej wypowiedzi, bez cięć, bez takiego większego przygotowania jej, a mówienia tak troszeczkę od serca. Aha, jeszcze jedno. Jeżeli macie piętnaście dolarów i wam się nudzi i chcecie na przykład zapełnić sobie czas w przyjemne dwa wieczory, to serdecznie polecam wam Pit People, które właśnie pojawiło się w Early Accessie. Jest to gra od firmy Behemoth Games, czy to właściwie The Behemoth, We Make Games, którzy to stworzyli na przykład Alien Hominid, czy też yy, Castle Crashers. Gry mają bardzo podobny styl graficzny, ale są zupełnie inne. Pit People w uproszczeniu jest to strategia oparta o heksy, turowa strategia, gdzie naszą drużyną musimy pokonać drużynę przeciwnika. Oczywiście to jest podstawowe założenie gameplayu, natomiast w samej w sobie grze mamy dużo różnych fajnych, poukrywanych mechanik, jak na przykład różnego rodzaju zdolności specjalne, broń, którą dobieramy, czy ktoś jest cięższą postacią, czy jest wolniejszy, szybszy, czy na przykład łapanie przeciwników i masa innych rzeczy. Przejście w samej sobie aktualnie dostępnej w Early Accessie zarówno na Steamie, jak i na Xboxie One kampanii fabularnej zajmie Wam dwa krótkie wieczory. Natomiast oprócz tego jest tam dużo questów pobocznych, napieprzanie się w arenach i absolutnie masa czarnego humoru, plus rewelacyjny narrator. A czarny humor jest w stylu takim, jak na przykład w jednym zadaniu musiałem od, yy, odtransportować pana, który miał nazwisko Pęcherz, do miejscowości yy, Kibelkowo. Ha, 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 ha. No cóż, może brzmi głupio, ale naprawdę gra się w to wybornie, jest ładne, sympatyczne, kolorowe. Ja absolutnie czekam na każdego update'a, a co zresztą patrząc po blogu dewelopera, czyli We Make Games The Behemoth, no, wygląda na dosyć aktywną pracę i już pierwszy update ma się pojawić drugiego, czyli już się pojawił właściwie wczoraj, a na Xbox One ma się pojawić czternastego lutego. No i mam nadzieję, że wszystkie kolejne będą pojawiały się równie często i równie szybko. No dobra, czekam na wasze komentarze, dawajcie znać, łapki w dół, łapki w górę, hu, hu, ha i do zobaczenia za tydzień. Cześć!